Siemka widzowie, będę was dzisiaj oprowadzać o mojej... O, będę oprowadzać was, ym, po prostu pokażę wam moją wioskę. Ym, my z kolegami tutaj graliśmy, oni tu są. Ym, y, ja dzisiaj jeszcze nagrywam z innymi kolegami. Jeszcze dzisiaj zobaczycie może ich głosy, jak będą chcieli, ale to nie pod tym filmem, dzisiaj po prostu oprowadzamy i miejmy nadzieję, że, że wam się po prostu, no jakby napiszcie, czy wam się podoba. Wylosujemy jedną osobę na naszym Discordzie, która będzie miała, będzie mogła sobie na ten serwer wejść na survivalu. Fajna taka opcja, będzie taki konkurs. A my zaczynamy z oprowadzaniem. Pierwszy domek, jakby to nie jest, to jest tylko mój kolega, to jest jego brat i to jest jego dom. Trochę taki dziwny, no ale no ma taki dom po prostu. Ale lagi, bo my tu mamy bardzo dużo rzeczy, widzowie. Tutaj mamy dom takiego jeszcze innego kolegi. My tu dużo jest osób. Nie wiem, czy wiecie, ja gram na tym laptopie ciągle pod tym ostatnim filmem. Tutaj domek naszej koleżanki Mai. Boisko jeszcze w remoncie. My tutaj robimy, ja buduję boisko głównie. Tutaj macie szatnię. A tędy się wychodzi na murawę. Po prostu dwie drużyny idą same. Mm, taki więzienie małe. Sklep, taki kloc, którego za niedługo rozwalimy. Domek naszego kolegi, innego jeszcze. Mm, takie lotnisko małe. Sąd. Taki rząd po prostu. Dom skopiowany, sklonowałem go od koleżanki też tam. Galeria handlowa, to jest ich sklep. A teraz widzowie, najlepszy moment naszego tutaj serwera, czyli ten samolot, oto piękny. E, robiłem go tak w przeliczeniu w dwie godziny. Przód jest dziwny troszeczkę, no ale to mi ktoś pomagał. E, koleżanka znaczy się. Może sobie od pilota zaczniemy. Tutaj mamy taką kabinę. Sam robiłem wszystko tutaj. Restauracja. Bo to jest Boeing siedem cztery siedem, tylko mój wymyślony siedem cztery siedem Con Jumbo Jet. Dziwna nazwa, ale tutaj mamy najlepszą klasę. Tą biznes. Taką, ja nie pamiętam tych nazw wszystkich. To jest taka jakby średnia klasa, a tutaj jest najgorsza. Tutaj jest też kino w tej najgorszej. Mm. Toalety jeszcze będziemy budować. Znaczy toaletę już mamy. My tu w ogóle No, taką. Y, będzie dla załogi. A teraz najważniejsze, czyli takie dla V I P ów y, pokoje. V I Ps only. No i tutaj mamy takie pokoiki. Wszystko wiecie. Znaczy może nie, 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 że nie, nie wiecie, tylko no wiecie. Po prostu mamy wyjście ewakuacyjne. Oj. Będziemy jeszcze budować silniki. Gdzie tu no silniki odrzutowe. No co, no to tyle. Będziemy jeszcze dużo budować z kolegami. Yy, tutaj też sklonowa ta budowla. Tutaj dokańcza. Yy, może teraz yy, zakończmy ten odcinek w tym miejscu, gdzie właśnie się spotkaliśmy wszyscy. Yy, więc tepnę ich wszystkich. No i yy, widzowie, yy, ustawcie się obok mnie jakby tutaj. Yy, my żegnamy Was. Dziękujemy za oglądanie tego filmu.